Właśnie jedziemy do Krakowa,
Ruszamy na imprezę, na którą zaprosił nas Rafał Sonik.
aby świętować z nim jego zwycięstwo.
Jeszcze raz. O. Mistrz jedzie żukiem.
Bo ja muszę być w ruchu, słyszeć wiatru świst w uchu. Nikt nie daje już rady na moje. <laughs> No bo kiedyś kierowcy dla tak zwanego zabicia czasu podśpiewywali sobie, muzyczka szła z radyjka. No i żeby tak być, dobrze się do życia i rzeczywistości nastawiać, to sobie śpiewali. A później dopiero dobre kilkadziesiąt lat później zaczęło brakować im autostrad i autostrady zabiły w ogóle podróżowanie, bo co to za sztuka wyjechać na autostradę, włączyć tu pik, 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 trzy guziki
Jeszcze tempomat i do widzenia.
i do mety. Zapiszałem, słyszeliście?
Słyszeliśmy.
Ha! Wprawdzie na pasach,
Żuk piszczy na zakrętach.
ale piszczy, oj piszczy.
Bo żuk jest... Żuk tak z nami się komunikuje, wydaje odgłosy różne. Żebyśmy wiedzieli, co
Co go boli?
go boli.
No kochanie, jadę dla przyjemności, nie pytaj mnie dokąd.
<laughs> Bardzo słusznie.
Ja nie jadę donikąd, tylko żeby się nacieszyć jazdą. Że nie o to chodzi, żeby być u celu, tylko o to, żeby jechać. Ale 80 to przecież piękna prędkość, można świat podziwiać.
Można dużo zobaczyć. Dokładnie.
O, dokąd się tu spieszyć, nie macie już daleko.
To jest cała esencja.
Radyjko było, cyk, śpiewała Maryla Rodowicz albo Krzysztof Krawczyk i się jechało.
Sama droga była celem.
A dla oszczędności do skrzyżowania dłuższy dystans, czerwone światełko na luzie. Proszę bardzo, lekko przyredukujemy na dwójeczkę, przyhamujemy silnikiem, klasyk. O, w odpowiednim momencie trzeba wysprzęglić, żeby móc wyrzucić sobie na luz i zadać jedyneczkę w odpowiednim momencie. Już mam nadzieję, że mi nie zgaśnie. Teraz, ponieważ jesteśmy